Dzień dobry. Dzisiejsze dane makro ze Stanów Zjednoczonych były mieszane. Po czternastej trzydzieści P K B odczyt był gorszy od oczekiwań. Potem mieliśmy indeks Chicago P M I, bardzo ważny indeks, był lepszy od oczekiwań. No i indeks Uniwersytetu Michigan <clears throat> zgodny z oczekiwaniami. Jak to wpłynęło na rynki? Mianowicie wczoraj mieliśmy tutaj dołek, odbicie do dwa tysiące dwudziestego. W nocy zaczął się rynek cofać. W tej chwili jesteśmy na poziomie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Tutaj rano rozważałem dwa scenariusze. Pierwszy to jest taki, że czeka nas cofnięcie niewielkie, korekcyjne w odniesieniu do wczorajszego ruchu do góry i potem moglibyśmy jeszcze ruszyć do góry. Widzimy, że <clears throat> rynek się mocniej cofnął. W takim razie wydaje się, że chyba w tej perspektywie kilku, kilkunastogodzinnej najpierw zejdziemy w rejon tutaj tych dołków, a dopiero potem rynek po obronie tych dołków rozpocznie ruch w górę. Na rynku niemieckim mamy bardzo spokojną korektę z wtorkowego szczytu, potem odbicie i brakowało nam jeszcze powrotu w rejon tutaj tego dołka. Jeśli ten dołek zostanie obroniony, wtedy czeka nas jeszcze kolejny ruch do góry. Scenariusz rezerwowy. Na chwilkę narysujmy sobie go tutaj. Przebicie tego dołka, mocniejsze cofnięcie. <clears throat> Po obronie chmury Ichimoku wyjście w górę, powrót powyżej tego dołka i możliwy powrót na ostatni szczyt i jego przekroczenie i potem dalsze przesilenie i spadki. Jeśli chodzi o polski rynek, to było, były dzisiaj niewielkie zmiany. Wydaje się, że tutaj z tego poziomu mamy już jakąś falę wzrostową blisko zakończenia. Problem tylko jest taki, że tutaj nie udaje się pokonać tego poziomu dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt. Jeśli by się to udało, no to teoretycznie można jeszcze byłoby tutaj dać jakiś niewielki zasięg ruchu w górę, potem przesilenie i wielosesyjna realizacja zysku. Przejdziemy do sytuacji na wykresie euro-dolara. Odbicie z, poniedział-, z poniedziałkowego dołka ma taką strukturę: fala A, fala B, fala C. Spadek, potem odbicie. Wydaje się, że, ten, że to wsparcie i również to wsparcie może zostać przełamane dziś, ewentualnie <clears throat> na początku przyszłego tygodnia. Wtedy otwiera się droga na poziom jeden jedenaście. Pogłębienie tego dołka, fala dziewiąta liczona ze szczytu z grudnia, potem możliwe mocniejsze odreagowanie. Jeśli chodzi o sytuację na wykresie dolara do złotego, no to tutaj, jeśli euro-dolar ma zrobić nowy dołek, tutaj powinniśmy zrobić nowy szczyt. Niewielkie przekroczenie oporu na trzy osiemdziesiąt, potem jakieś mocniejsze odreagowanie wcześniejszych wzrostów. No i zobaczmy jeszcze, jak wygląda sytuacja na wykresie franka do złotego. Tutaj mamy umocnienie się naszej waluty względem franka. Wydaje się, że poziom cztery złote może zostać obroniony i w efekcie potem może się rozpocząć odbicie. No jeśli na euro-dolarze mamy mieć spadki, to generalnie na euro w relacji do franka też możemy mieć spadki. Tam też mamy taką konsolidację wielosesyjną i tutaj powinniśmy mieć ruch do góry. Jeśli chodzi o sytuację na wykresie cen złota, to mieliśmy tutaj spadek, dzisiaj mamy odbicie, tutaj mamy bardzo ważny opór. W krótkim terminie prawdopodobnie tego oporu się nie uda pokonać, w efekcie możliwy zwrot i prawdopodobnie jeszcze się cofniemy tutaj, być może jeszcze niżej. Dopiero potem w dalszej perspektywie, gdy rozpocznie się odbicie na euro-dolarze, możliwy ruch do góry. Na koniec przechodzimy do sytuacji na wykresie cen ropy. Po wczorajszej nieudanej próbie przełamania na trwałe wsparcia na poziomie czterdzieści cztery czterdzieści doszło do wzrostów. W tej chwili jesteśmy na poziomie czterdzieści pięć jedenaście. W perspektywie najbliższych godzin myślę, że czekają nas wzrosty. Tutaj mamy bardzo silny, bardzo ważny opór. Jeżeli ten opór zostanie w dłuższej perspektywie przebity, narysujmy sobie tu jakiś korpus świecy. Tu jest kolor żółty, ale Państwo sobie wyobrażą, że tutaj jest kolor zielony. Jeśli dojdzie do przebicia tutaj tego poziomu czterdzieści sześć piętnaście, wtedy czeka nas powrót do oporu w rejonie czterdzieści dziewięć. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Życzę miłego weekendu i do usłyszenia.